Dzień dobry wszystkim, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie krótko i na temat. Z racji tego, że w ostatnim czasie przybywa tutaj coraz więcej osób, coraz więcej nowych osób, prawdopodobnie takich, które szukają jakichś informacji o minimalizmie, to stwierdziłam, że nagram taki film, który w szybki sposób wyjaśni każdemu, kto na mój kanał wejdzie, czym tak naprawdę jest minimalizm. I oczywiście każdy pewnie jakąś teorię, jakąś koncepcję na ten temat ma, natomiast ja chciałabym się podzielić z Wami tą moją, no bo w końcu to mój kanał, więc fajnie byłoby, żebyście wiedzieli po prostu, jak ja to widzę. Także zapraszam Was do oglądania. Pamiętacie jeden z moich ostatnich filmów, w którym mówiłam o tym, dlaczego zostałam minimalistką? W tym filmie podałam 3 powody i jednym z powodów był samorozwój, czyli udoskonalanie siebie, odkrywanie lepszej wersji samego siebie. I tak patrząc na to z boku, z perspektywy czasu, to mogę śmiało powiedzieć, że był to najważniejszy powód, to znaczy było to coś, co faktycznie najbardziej na mnie wpłynęło. I oczywiście nie zrozumcie mnie źle, nie chodzi mi tutaj o takie, wiecie, ciśnienie, że ja muszę być najlepsza, że ja muszę cały czas coś robić, w jakiś sposób się doskonalić, poszerzać swoją wiedzę, swoje umiejętności, wiecie, wręcz popadać w taką obsesję na tym punkcie. Nie, nie, absolutnie nie o to mi chodzi. I ja mam tutaj na myśli taki naturalny rozwój i odkrywanie tego, co tak naprawdę każdy z nas ma w sobie, tylko potrzeba czasu i pracy nad sobą, żeby to odkryć. I ja nie bez powodu nawiązuję do tego samorozwoju, bo jest to moim zdaniem dosyć istotne w kontekście właśnie tego, czym minimalizm jest tak naprawdę według mnie. Minimalizm to sposób myślenia. Rozwój bierze się ze sposobu myślenia. Jeżeli chcemy iść do przodu, rozwijać się, zdobywać doświadczenie, to musimy też w tym kierunku myśleć, jeżeli tego do tej pory nie robiliśmy. Czyli ktoś, kto jest na przykład leniwy i z tego powodu nie chodzi do pracy, tylko powiedzmy żyje na garnuszku rodziców, żeby zmienić swoje życie, musi zmienić swoje podejście, musi zmienić swój sposób myślenia. Ktoś, kto jest zakupoholikiem, żeby przestać kupować, musi zmienić sposób myślenia. Musi zrozumieć, że nie potrzebuje tych wszystkich rzeczy, że wręcz on tak naprawdę ich nie chce. I oczywiście samorozwój odbywa się na różnych płaszczyznach, nie tylko w kontekście minimalizmu, bo każdy z nas rozwija się w najróżniejszych dziedzinach życia, ale mi tutaj chodzi o taki rozwój mentalny, bo mam świadomość, że wszystko tak naprawdę zaczyna się w głowie. I z biegiem czasu, z biegiem lat, z biegiem zdobywania doświadczeń, każdy z nas zmienia swój sposób myślenia, zmienia się to, w jaki postrzegamy świat, w jaki sposób reagujemy na różne okoliczności, jakie cele sobie stawiamy, czy też po prostu w jaki sposób chcemy żyć. I ten film skierowany jest do osób, które interesują się minimalizmem w mniejszym lub większym stopniu, które dopiero zaczynają, które dopiero poznają, co to w ogóle jest, do takich, które już są nieco dłużej w temacie i w ogóle do takich, które są tutaj przypadkowo i po prostu zobaczyły jakiś nowy temat i się zainteresowały. Zachęcam Was do tego, żebyście pozwolili sobie na zmianę, na zmianę sposobu myślenia, na zmianę podejścia do życia, otaczających Was rzeczy. Nie zamykajcie się na jakieś ścisłe zasady, ścisłe ramy, które zostały określone przez kogoś tam, gdzieś tam, na przykład w Stanach Zjednoczonych, bo tak naprawdę to oprócz tego, że minimalizm to sposób myślenia, to jest to również narzędzie. Po prostu zwykłe narzędzie, które ma sprawić, że nasze życie stanie się lepsze, prostsze. Ale nie tylko i wyłącznie poprzez pozbywanie się nadmiernej ilości rzeczy fizycznych, ale również właśnie poprzez zmianę sposobu myślenia, zmianę postrzegania naszych potrzeb. I oczywiście pozbywanie się nadmiernej ilości przedmiotów, które zgromadziliśmy przez lata, jest ważną częścią procesu minimalizacji, że tak powiem, ale to nie jest najważniejsze. Również nie jest ważna estetyka, paleta kolorów czy ładne rzeczy, bo to, wierzcie mi, na dłuższą metę nic Wam nie da. Jeżeli szukacie naprawdę zmiany, to nie zaczynajcie od tego, bo ta cała minimalistyczna estetyka to jest tak naprawdę taka wisienka na torcie. A dużo, dużo ważniejszy jest tort, czyli ta cała podstawa, bo bez silnej podstawy, bez takiej konsekwencji, bez celu konkretnego, dla którego to robimy, tak naprawdę nic nie przetrwa. Również nasza droga do minimalizmu. W pewnym momencie stwierdzimy, że coś tu nie gra, że chyba ktoś nas wprowadził w błąd i to nie działa tak super. I po prostu skręcimy albo się wrócimy, kto wie. Jeżeli jasno zdefiniujemy, co jest dla nas ważne, w jakim celu podjęliśmy się minimalizmu i do czego ma nas to doprowadzić, to dużo łatwiej będzie nam z intencją podchodzić do tego, co wokół nas, ale również do tego, co w nas. Dużo łatwiej będzie nam po prostu zmienić myślenie, zmienić tok naszego myślenia, bo będziemy wiedzieć, że robimy to po coś, że to nie jest bezcelowe, że to nie jest tylko taka chwilowa zachcianka, chwilowe widzimisię. Więc nie zaczynajcie od tyłu, żeby nie powiedzieć inaczej, nie zaczynajcie od tej wisienki na torcie, nie skupiajcie się na tym, żeby było wokół Was widać ten minimalizm, tylko raczej zacznijcie od zmiany podejścia. Podam Wam przykład, bo to fajnie rozjaśnia. Są różne typy osób, które wchodzą na mój kanał i są takie, które po prostu szukają inspiracji, czują, że mają trochę za dużo i fajnie byłoby się tego pozbyć, ale muszą się czymś zmotywować. I trafiają na mój kanał, widzą tam jakieś filmy o porządkowaniu, wiecie, i tak dalej, są zmotywowane, no i zaczynają pozbywać się rzeczy. Wywalają pół szafy, w ogóle pół swojego mieszkania najlepiej, no i okej. I jakby na tym się przygoda z minimalizmem kończy. Czyli usłyszały, dobra, jest coś takiego jak minimalizm, ma mi to pomóc w pozbyciu się rzeczy, zostałam zmotywowana, pozbywam się rzeczy, Usłyszane, zapomniane. Koniec. Są też takie osoby, które trafiają tutaj faktycznie z celem zmiany swojego życia, zmiany podejścia. No i robią te porządki, pozbywają się rzeczy i tyle. I oczekują zmiany już w tym momencie. No ale ta zmiana nie nadchodzi, bo tak jak już mówiłam, nie wystarczy pozbyć się rzeczy. To nie jest żadne lekarstwo, to nie jest jakiś złoty środek i taka osoba, wiecie, jest zawiedziona, no bo słyszała, że to ma odmienić jej życie, że nagle ma być łatwiej, a nie jest. Jest nadal w zasadzie tak samo, tylko po prostu nie ma połowy rzeczy w mieszkaniu. I tak naprawdę okazuje się, że potrzebuje tego, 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 a już tego nie ma, bo wyrzuciła, bo tak naprawdę nie przemyślała do końca tego, co robi. Zaczęła trochę nie od tego, od czego powinna. I właśnie dla takich osób nagrywam ten film. Bo zdaję sobie sprawę, że na pewno oglądają mnie ludzie, którzy już są długo minimalistami, przez wiele lat być może i tak naprawdę już mają swoją teorię, mają wyrobione zdanie co do tego, czym on jest dla nich. Ale jest też mnóstwo osób, które nawet jeszcze tutaj nie trafiły, bo tak naprawdę widzę, że temat dopiero zyskuje na popularności, które nie wiedzą, nie mają jeszcze zdania i być może taki film im pomoże, chociaż trochę, zwłaszcza na początku, powiedzmy się ukierunkować i da im to poczucie, że trzeba czasu na to, żeby po prostu dojść do niektórych rzeczy i przede wszystkim, że trzeba pracować nad samym sobą, nad swoim podejściem, nad swoim sposobem myślenia i z czasem to da jakieś efekty, to da rezultaty. Wydaje mi się, że każdy, kto kiedykolwiek z minimalizmem miał styczność, poznał go nieco lepiej, to zgodzi się ze mną, że jest to jednak coś więcej niż tylko pozbywanie się nadmiaru rzeczy, bo do tego tak naprawdę nie jest on nam potrzebny, wystarczy, że wykorzystamy którąkolwiek ze znanych metod porządkowania czy pozbywania się rzeczy. Moim zdaniem po minimalizm powinno się sięgać wtedy, kiedy czujemy, że potrzebujemy jakiejś zmiany w naszym życiu, że chcemy po prostu zamknąć pewien etap i otworzyć się na coś nowego. Więc powtórzę jeszcze raz. Minimalizm to sposób myślenia. I wydaje mi się, że jednak większość osób, które minimalizm praktykują, przyzna, że dopiero w momencie, kiedy zaczęły zmieniać sposób myślenia, zaczęły otwierać się na te nowe myśli, poczuły jakąś realną zmianę. Kiedy zrozumiały swoje prawdziwe potrzeby, zaczęły widzieć różnicę między konsumpcjonizmem świadomym a konsumpcjonizmem takim nakierowanym różnymi pobudkami, takimi jak próżność, zazdrość czy jakimiś zachciankami. Zaczęły rozumieć też, że ograniczanie siebie w pewnym sensie nie zawsze oznacza coś negatywnego, Bo wszystko tak naprawdę zależy od intencji, w jakiej to robimy. Czy robimy to świadomie, bo chcemy, bo po prostu mamy wybór i dokonujemy takiego, że nie kupujemy, bo nie potrzebujemy, czy się do tego zmuszamy, mimo że bardzo, bardzo czegoś potrzebujemy. Więc słuchajcie, sposób myślenia moim zdaniem to jest to, co w minimalizmie jest najważniejsze i o co w nim chodzi. O zmianę sposobu myślenia. Ok, to by było na tyle. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Jeśli tak, to zachęcam Was do lajkowania, do subskrybowania. Piszcie w komentarzach, jakie są Wasze teorie na ten temat, co Wy myślicie, czym dla Was jest minimalizm. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.